Dzień dobry, proszę Państwa. Już dawno fundacja nic nie nagrywała, nie zrobiliśmy żadnych niesamowitych filmów, ale ponieważ ekipa wróciła już z Lądka Zdroju, pozdrawiam wszystkich biegaczy z D F B G, więc można zająć się rzeczywistością suwalską. Więc tak, jesteśmy na Starej Hańczy i tam już jest strasznie dużo ludzi czekających na Was, żeby Wam kibicować. Nie wiem, tam widać jednego człowieka, ale naprawdę plaża jest pełna opalających się ciał. No cóż, zapraszamy, jeszcze miesiąc został, można się zapisać. My już budzimy się z letargu i zajmujemy się tym, co trzeba. Na jakiś czas na pewno jest to, no, będzie to inna edycja i nawet ja wystartuję. Ustaliłam z Rosołem, że przyjmuję wszelkie stery organizacyjne, więc na pewno będzie fajnie, wszystko będzie
Pierwsze słyszę, ale okej.
<laughs> wszystko będzie wrzało. No, a to, co nie będzie wrzało, to na pewno podkręcimy jakimś przynajmniej ciepłym ogniem. No dobrze, no to zapraszamy Was na Suwalszczyznę dwudziestego siódmego sierpnia. <clears throat> Robimy urodziny moje, Rosoła, każdego, kto przyjedzie, można zabrać własny koszyk lub po prostu zapisać się na bieg, sam bieg na kijki, zabrać dziecko na Predathlon Kids, a samemu wbić się w strój rowerowy i zrobić cały Predathlon. Master sobie chyba zostawię na jakiś czas później, może zrobimy to po pięćdziesiątce, ale na razie w zwykłym Predathlon Turtle startuję, więc jeśli ktoś się obawia, że będzie ostatni, więc nie będzie ostatni. No cóż, no zapraszamy. Tutaj rosół kręci się z tyłu. Nie wiem, czy widać, robi zdjęcie. No, pięknie jest, jest gorąco. Wierzymy, że to się wszystko utrzyma do tego czasu, więc gorąco Was zapraszamy. Woda płynie spokojnie, nie ma fal so far. Do zobaczenia, buziaki.